Baronski, kanał OnlyGames kropka p l, witajcie w kolejnym vlogu na moim kanale. Dzisiaj postanowiłem, że jeszcze raz przyjrzę się tematowi PlayStation pięć Pro, no bo pojawiają się kolejne przecieki, kolejne doniesienia. Na początku wydawało się, że nieprawdopodobne, bo mówiące o tym, że PlayStation pięć Pro miał, miałaby być aż dwu-, trzykrotnie mocniejsza niż PlayStation pięć. Natomiast co ciekawe, kolejne źródła, na przykład Tom Henderson z Insider Gaming, również to zdają się potwierdzać, więc co robi się coraz ciekawiej. No i przyjrzymy się temu, czy to rzeczywiście jest prawdopodobne i czy jest na co czekać. Zapraszam. Na początek jak zwykle przyjrzyjmy się może temu, co się pojawiło, a mianowicie pojawiła się taka specyfikacja, chociaż w sumie trudno tu mówić o specyfikacji, to są bardziej parametry tego, czego możemy spodziewać się po PlayStation pięć Pro. No i mowa tu jest między innymi o tym, że szybkość renderowania w tej nowej wersji konsoli miałaby być o czterdzieści pięć procent właśnie szybsza. Dodatkowo ray tracing miałby być dwu-, trzykrotnie lepszy, a nawet w niektórych przypadkach czterokrotnie, co wydaje się wręcz nieprawdopodobne. No i przede wszystkim ta moc wyrażana w tych słynnych teraflopsach, no bo przypominam, że między innymi od tej generacji bardzo często porównujemy sprzęty właśnie bazując na tej liczbie teraflopsów. Przypomnę też, że ten bazowy model PlayStation pięć ma około dziesięć teraflopsów, natomiast ten, ta wersja Pro według tych najnowszych doniesień miałaby mieć aż trzydzieści trzy i pół teraflopsów. No generalnie byłaby to naprawdę potężna maszynka, dwu-, trzykrotnie teoretycznie mocniejsza niż PlayStation pięć. Też tam jest mowa jeszcze między innymi o innych parametrach, chociażby akceleratorze A I albo o obsłudze rozdzielczości osiem K. Natomiast też wam muszę powiedzieć, że ta rozdzielczość osiem K no to pewnie mało kogo interesuje. Mnie szczerze mówiąc zupełnie na dzisiaj nie, dlatego że no po pierwsze mało kto już się przesiadł na telewizory osiem K, a po drugie według mnie ta przesiadka z cztery K na osiem K no już ma dużo mniejsze znaczenie niż na przykład z takiego Full H D na cztery K. No żeby to zobaczyć, tą, tą zmianę, no musielibyśmy mieć jakiś potężny odbiornik, nie wiem, na jakąś wielką ścianę, żebyśmy byli w stanie dostrzec takie głębokie różnice pomiędzy cztery K a osiem K. Natomiast wracając jeszcze do tej całej specyfikacji, no to pytanie, czy jest to możliwe, że właśnie model PlayStation pięć Pro miałby być aż o dwu-, trzykrotnie większej mocy niż PlayStation pięć, bo prawda jest taka, że czegoś takiego to myślę, że powinniśmy oczekiwać praktycznie od kolejnej generacji, czyli od, czyli od PlayStation sześć. Natomiast tak jak Wam wspomniałem, no Tom Henderson potwierdza, że to ma być prawda rzekomo. Ja powiem szczerze, że sama taka teoretyczna moc niespecjalnie mnie interesuje. Według mnie bardzo ważne jest to, jeśli takowy model miałby się ukazać, przede wszystkim, żeby on był w stanie obsłużyć cztery K w tych takich dużych tytułach z sześćdziesięcioma klatkami na sekundę, no bo przecież z tym na dzisiaj jest problem. Ja oczywiście zda-, zgadzam się z tym, że bieżące gry no jeszcze nie wykorzystały w pełni mocy PlayStation pięć, bo przecież masa użytkowników no, podnosi to, że przecież tak naprawdę do tej pory nie zobaczyliśmy tytułu, który wyciskałby wszystko, nawet z PlayStation pięć. No, a mowa jest właśnie już o PlayStation pięć Pro.
Ja się z tym zgodzę, no przecież masa tytułów była tworzona tak naprawdę jako tytuły mid-generacyjne, czyli takie, które pójdą zarówno na P S cztery, jak i na P S pięć. No weźmy chociażby God of War'a, Horizona, czy chociażby Gran Turismo. No były to tytuły, nie oszukujmy się, no w jakimś sensie stopowane na pewno, żeby była w stanie odpalić je również ponad dziesięcioletnia już konsola. Więc y, takich tytułów wyłącznie z myślą o PlayStation pięć, no na razie mamy niewiele. Mamy oczywiście w zeszłym roku wydanego Spidermana dwa, którego zresztą recenzję Wam dostarczałem na kanał, który zresztą był świetnym tytułem, natomiast czy to był jakiś mega wielki przeskok chociażby względem Spidermana jeden czy Milesa Moralesa? No według mnie niekoniecznie. Mieliśmy też Ratcheta Rift Apart kilka lat temu, no i też oczywiście recenzję Wam dostarczałem. Też to był świetny tytuł, ale znowu, czy oprócz tych takich pseudoportali, które tak naprawdę były tylko sztuczką i bajerem, można powiedzieć, one niespecjalnie wpływały nam tutaj na gameplay, czy to było coś jakby takiego rewolucyjnego, co pokazywałoby nam głęboki przeskok na PlayStation pięć? Moim zdaniem znowu nie. Także według mnie cały czas oczywiście brakuje tytułów, które w pełni pokazywałyby moc chociażby tej bazowej P S pięć, natomiast to, czego ja bym oczekiwał, jeśli miałaby ukazywać się właśnie wersja Pro, to przede wszystkim, żeby te tryby wydajnościowe w wielu grach, które przecież, jak wiemy, mamy wybór często, że mamy tryb graficzny w jakimś dużym tytule, który celuje w cztery K, ale w trzydziestu klatkach na sekundę, czyli w tej nielubianej już dzisiaj przez nas płynności. No i mamy tryb wydajnościowy, który co prawda oferuje sześćdziesiąt klatek na sekundę, ale często właśnie w dużo niższych rozdzielczościach. No i często właśnie gracze się śmieją, że to jest później mydło i powidło, obraz zablurowany. No i myślę, że nawet najnowszy przykład niedawno wydanego Final Fantasy siedem Rebirth, czyli tej takiej drugiej w cudzysłowie odsłony Final Fantasy siedem na PlayStation pięć, też on pokazuje, że właśnie tryb wydajnościowy no jest mocno zablurowany. Gracze na to narzekają. Podobno deweloperzy pracują nad jakimś patchem, natomiast nie oszukujmy się, no, duże tytuły, które oferują potężne światy, nie będą w stanie na tych bazowych modelach PlayStation pięć czy też Xboxa Series X chodzić w cztery K w sześćdziesięciu klatkach na sekundę. No i właśnie ja bym tego oczekiwał po jakichś tam wersjach Pro, żebyśmy dostawali właśnie tytuły z tymi trybami wydajności w sześćdziesięciu klatkach na sekundę, ale przynajmniej zbliżone do cztery K, a nie gdzieś tam celujące maksymalnie w dwa K, a często nawet w tysiąc osiemdziesiąt p, jak to w wielu tytułach miało miejsce, że żeby twórcy byli w stanie dostarczyć te sześćdziesiąt F P S ów, musieli niestety uciekać się do ma-, bardzo mocnego obniżenia rozdzielczości. Wiadomo, że to oczywiście ma wpływ na ostrość obrazu i tak dalej. No, ma to wpływ też w jakimś sensie na wrażenia, chociaż ja Wam muszę powiedzieć, że od zawsze ja jestem graczem, który preferuje płynność i ja wolę grać w niższej rozdzielczości, ale w sześćdziesięciu klatkach na sekundę niż w trybach graficznych. Także żebym na przykład ja się przesiadał na taką PlayStation pięć Pro, no to musiałbym mieć gwarancję, że nowe tytuły będą w stanie właśnie chodzić w jakichś no, bardzo wysokich rozdzielczościach, najlepiej w cztery K albo zbliżonych do cztery K i właśnie w sześćdziesięciu klatkach na sekundę. To ciekawe też w tym całym wycieku mowa jest o tym, że deweloperzy mieli już dostać specyfikację PlayStation pięć Pro, no i ci first party, czyli wewnętrzne studia Sony, miały dostać taką specyfikację we wrześniu ubiegłego roku, żeby już mogły w jakimś sensie przygotowywać swoje nowe tytuły również z myślą o tym, o tej mocniejszej wersji platformy. No a deweloperzy third party w styczniu tego roku, no i co ciekawe też na wiosnę teraz mają wszyscy dostać prototypy już PlayStation pięć Pro, żeby mogli sobie popracować na tych, y, nowych już modelach. No i co ciekawe też mowa jest o tym, że co prawda premiera miałaby, ma być celowana na koniec tego roku, ale niewykluczone jest przesunięcie na przyszły rok, zważywszy na to, że po prostu Sony w tym roku niespecjalnie ma co dostarczyć, jeśli chodzi właśnie o, o gry od wewnętrznych studiów. Ja wam też donosiłem w jednym z vlogów, że w relacji z konferencji inwestorskiej tam między innymi było to, że Sony na najbliższy rok fiskalny, który przypominam, zaczyna się pierwszego kwietnia tego roku, a kończy na koniec marca przyszłego roku, nie planuje żadnego tytułu od deweloperów first party, więc czeka nas tak naprawdę dość chudy okres, dość chudy rok, jeśli chodzi o te gry od wewnętrznych studiów. No i aż ciężko w to uwierzyć, że miałaby firma celować w platformę PlayStation pięć Pro pod koniec roku, bazując tylko i wyłącznie na grach od wydawców third party, albo na przykład na tym, że do starszych tytułów od Sony dostaniemy patche, na przykład do takiego Spider-Mana dwa dostaniemy patcha, powiedzmy w trybie wydajnościowym podbijającego rozdzielczość i to miałoby nas skłonić do przesiadki na P S pięć Pro. No, według mnie to jest trochę nieprawdopodobne i ja osobiście nawet bym się nie zdziwił, gdyby jednak premiera była przesunięta na wiosnę przyszłego roku, no i towarzyszyłaby tej premierze również premiera jakiegoś dużego tytułu właśnie od dewelopera wewnętrznego Sony, no bo to, to tak naprawdę powinno nas przekonywać, że warto się przesiadać na mocniejszą wersję PlayStation pięć. No i ciekawi mnie, co wy myślicie na ten temat, czy te doniesienia są według was wiarygodne? No według mnie, jeśli coraz więcej źródeł to potwierdza, to należy się z tym liczyć, że to może być jednak prawda. No i ja wam, tak jak wam wspominałem, żebym ja się przesiadł na P S pięć Pro, no to musiałbym zobaczyć, że rzeczywiście te nowe tytuły będą w stanie chodzić w rozdzielczościach zbliżonych do cztery K i do sześćdziesięciu klatek na sekundę. No jeśli chodzi o cenę, cały czas plotki mówią o cenie w okolicach sześciuset dolarów. No przypominam, że P S pięć na premierę kosztowała pięćset i to też był dość wysoki jak na tamte oczywiście czasy pułap. Dajcie znać właśnie, co wy myślicie, czy przy takiej cenie chcielibyście się przesiadać, na przykład ci, którzy już posiadają P S pięć, czy jesteście gotowi się przesiąść na P S pięć Pro, czy też w ogóle was to nie interesuje? No a znowu ci, którzy jeszcze nie mają konsoli Sony, ale być może planują zakup, czy czekacie na wersję Pro, czy też będziecie się po prostu decydować na bazowy model, który będzie też swoją drogą oczywiście tańszy. Piszcie w komentarzach, jaka jest wasza opinia. Natomiast ja, jak wam już wspomniałem, jeśli nowy model byłby w stanie obsłużyć cztery K sześćdziesiąt słynne, no to pewnie ja bym się przesiadł. Czekam na wasze komentarze, a tymczasem to tyle ode mnie w tym vlogu. Dzięki za uwagę i do usłyszenia już niebawem w kolejnych materiałach na moim kanale. Trzymajcie się.